Z nami jest Kasia Bigos, tym razem zupełnie nieznany mi tak naprawdę sport, jakim jest pole dance. Kasiu, powiedz, jaki był twój najwyższy tytuł do tej pory?
No w zeszłym roku udało się zdobyć Mistrzostwa Europy Polsport w kategorii duety. No, to chyba był najwyższy, chociaż tamten rok był udany generalnie, jeśli chodzi o zawody.
No, zdecydowanie. A powiedz mi, co jest oceniane w pole dance? Co oceniają sędziowie w wykonaniu zawodniczek?
No dzisiaj na przykład mamy taką kategorię, która mamy różne rodzaje zawodów w pole dance.
Mhm.
Jest to polsport, który można porównać do jakichś takich zawodów gimnastycznych, gdzie liczy się wykonanie figur, czystość, przetrzymanie i tak dalej.
Mhm.
No i polart. I jakby dzisiejsze zawody są bardziej postrzegane w kategorii polart, czyli takiego artystycznego przekazu z takim historią w tle, że tak powiem.
Tak, bo właśnie słyszałam, że jesteście zapowiadane razem z historią, którą opowiecie tańcem. Czy tą historię wy wymyślacie same? Jak to wygląda?
Tak, no każdy ma jakiś tam swój pomysł na siebie, muzykę, no i do tego z ruchem musi pokazać, <laughs> opowiedzieć.
Mhm. Całą historię. Powiedz, ile czasu trwa nauczenie się takich bardzo podstawowych póz w pole dance? Bo wiadomo, że na pewno reszta zależy od naszych umiejętności, ale takie podstawy zupełne.
Wiesz co, myślę, że tak naprawdę coś tam już się nauczysz w pierwszy miesiąc nauki, tak jak w każdym sporcie, no będą to takie podstawy, podstawy, ale już tam coś załapiesz.
Mhm.
No myślę, że pierwsze pół roku to jest takie najtrudniejsze i weryfikuję jakby, czy w ogóle ten sport polubisz, czy nie.
Powiedz mi też, co jest z kolei trudnego dla zawodniczek? Czy to są najbardziej te techniczne sprawy, czy bardziej stres? Co najbardziej dla was jest trudne?
Wiesz co, zdecydowanie stres.
Stres.
<laughs> Naprawdę, no mnie dzisiaj na przykład zżarł stres, muszę się do tego przyznać i jestem trochę na siebie wkurzona, ale no zobaczymy, jak to ostatecznie wyjdzie.
Mhm.
Stres, no i to tak naprawdę wiesz, to czy zdążyłeś z przygotowaniami, czy się ze wszystkim wyrobiłam.
Mhm.
Ja się wyrobiłam, no ale mimo wszystko gdzieś tam dzisiaj mnie trochę podżarło.
A właśnie powiedz, co jest właśnie w przygotowaniach? Co jest istotne, co jest oceniane przez sędziów? Czy to jest tylko właśnie ten artystyczny przekaz, jeżeli chodzi o pole art?
Mhm.
Czy to jest na przykład też trudność kolejnych właśnie akrobacji, które wy wykonujecie? Czy to jest oprawa wasza wizualna?
Jedno i drugie. Jest połowa punktacji oceniana ten przekaz artystyczny, choreografia, czy tańczysz do muzyki, no takie typowo artystyczne, taneczne rzeczy.
Mhm.
Natomiast druga część punktacji to już są figury, czystość wykonania, technika, siła, rozciągnięcia i tak dalej.
Mhm. Aha, a w polsporcie to rozumiem, że jest główny nacisk już na te akrobacje, tak?
Na figury, tak jest. Na figury, na czystość, na linię, na przetrzymanie.
Mhm. A powiedz mi jeszcze, czym właśnie, jak wygląda start, bo wiadomo, starty pojedyncze to rozumiemy, natomiast jak wyglądają starty w parach?
No bardzo fajnie. Ja lubię bardzo duety. Moja partnerka akurat na pół roku wyjechała do Australii i dopiero teraz wróciła, więc wracamy już do naszych duetów. Są fajne, są zupełnie inne, no bo jakby gdzieś tam dużą dozę zaufania trzeba mieć do drugiej osoby, która czasem trzyma cię za palec, w cudzysłowie, żebyś nie spadła na głowę.
Mhm.
No i trzeba dużo siły włożyć, bo oprócz tego, że siebie dźwigasz i to jeszcze drugą osobę trzymasz, także no, myślę, że bardziej wymagające siłowo, ale też gdzieś tam się to wszystko rozkłada, ta odpowiedzialność, ten stres na dwie osoby, więc no fajne, inne, ale bardzo fajne.
To jeszcze drugą osobę. Kasiu, powiedz, bo ja zupełnie nie wiem, jak wy się przygotowujecie do zawodów? Pomijając to, że na pewno są to godziny spędzone na rurze, czy to wymaga od was jakichś dodatkowych zabiegów? Nie wiem, czy macie dodatkowe treningi siłowe, bądź jakieś, na pewno jakieś rozciągania, czy jest, nie wiem, chociażby dieta jakaś, bo wiadomo, na przykład w moich zawodach, owszem, to jest ta dieta, natomiast nie wiem, jak to wygląda zupełnie u was.
Wiesz co, to zależy od zawodniczki akurat w tym przypadku. No my się znamy akurat, więc wiesz, że ja gdzieś tam tą dietę zawsze staram się trzymać i on jest po prostu częścią mojego życia, ale bardzo dużo osób gdzieś tam je po prostu normalnie, tak normalnie, no.
Mhm. Tak. Wiem. Odżywia się normalnie. Mhm.
Mniej zdrowo niż ja, powiedzmy.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o przygotowania, no to jasne, no oczywiście, że są te części siłowe, które no my już zwykle po prostu ćwiczymy na samej rurce, no i oczywiście stretchingi, których jest mnóstwo.
Mhm. Czy to coś jeszcze też jest powiązane na przykład z ćwiczeniami typowo tanecznymi, czy to już jest typowo rura?
To zależy u kogo i kto co lubi, wiesz, bo jakby w pole dance on teraz tak się fajnie rozwija w różnych kierunkach, że każdy może znaleźć coś dla siebie.
Mhm.
Pole sport tam jest niewiele tańca tak naprawdę.
Mhm.
To jest taka gimnastyka już, akrobatyka można powiedzieć, na rurze. No jeżeli chodzi o pole art, no to właśnie tutaj jest taniec, jest ta historia, można taki coś więcej od siebie po prostu pokazać. Nie wiem, no nawet ze swojego charakteru albo zagrać coś, tak?
Mhm. Tak.
Gdzieś tam wejść w jakąś rolę. No jest jeszcze exotic, jutro są tutaj zawody exotic.
A właśnie, opowiesz nam coś o Exotic? Na czym polegają?
No akurat ja nie jestem ekspertem, bo ja nigdy się tym nie zajmowałam, ale no, to jest taka najbardziej sensualna i kobieca strona pole dance.
Mhm. Mhm.
Zwykle dziewczyny tańczą w bardzo wysokich obcasach. Są to takie bardzo kobiece ruchy. No taki pole dance w takim bardzo seksownym wydaniu.
Zmysłowe, tak? Seksowne.
O.
Aha, rozumiem. Ale też zauważyłam ciekawostkę. Ostatnio coraz więcej panów się jakoś przerzuca i zaczyna delikatnie swoje kroki w pole dance, bądź też nawet mniej delikatnie widziałam naprawdę na poziomie super zawodowym.
Mhm. No tak, no bo to jest, no gdzieś tam panowie z wiadomych względów gdzieś tam jeszcze omijają trochę temat, ale no street workoutowcy najczęściej gdzieś tam jak mają do czynienia z rurką, no to oni się wkręcają, robią te wszystkie flagi, te wszystkie handspringi, shoulder mounty.
Tak.
No to jest, można to zrobić super po męsku i to jest, i szukać sobie takich siłowych właśnie figur pole dance'owych i też się w to bawić.
Mhm.
I to jakby jest zupełnie co innego niż pole dance w kobiecym wydaniu wtedy, więc zapraszamy panów, no mam nadzieję, że będzie ich coraz więcej.
Mhm. Rozumiem, Kasiu, że twoim zdaniem pole dance jest dla każdego. Kto chce spróbować?
No prawie.
Czy są jakieś wyjątki?
Nie no, ja zawsze to mówię i już do znudzenia będę powtarzać, raczej odradzam to osobom takim, które mają dużą otyłość, bo to są jednak ogromne przeciążenia dla stawów i kręgosłupa i
Mhm.
Odradzam, no. Chociaż są osoby, które trenują i jakby jest okej. No, ja uważam, że to nie będzie dosyć zdrowe podejście, ale to jest moje zdanie.
Okej. W takim razie bardzo Ci dziękujemy. Życzymy sukcesów, trzymamy kciuki za osiągnięcia.
Dziękuję, już teraz mogę podziękować <laughs> po występie.
<laughs> Dobrze. Także wszystkiego najlepszego. Dziękujemy bardzo.
No, dzięki, dzięki.